Witam z trasy do stolicy Borowika. Dzisiaj mamy środę, 26 dzień kwietnia. Piękna pogoda, trochę wiatr. Zobaczymy, co słychać w lesie. Czy już się pojawiły może jakieś pierwsze oznaki borowików? Choć w to wątpię. Może jakieś pierwsze grzyby? Choć też w to wątpię. Zobaczymy. Dopiero się przyroda budzi do życia. Wiosna. No, jakieś zielone pierwsze listki są, ale grzyby przecież nie są zielone. Jeszcze są zawilce. Jeszcze nigdy grzybów w zawilcach nie znalazłem. Powiem, temperatury są takie jak jesienią mniej więcej teraz. Trochę ciepłych dni, trochę zimnych. Zimy są słabiutkie. Może zatem te grzyby nie zamarzły. Chociaż były zamarznięte. Przecież widziałem zamarznięte borowiki w tamtym roku. Tutaj lubią rosnąć przy tej drodze prawdziwki. Wilgoci mają dosyć. Jeszcze w kwietniu nigdy nie znalazłem żadnego prawdziwka. W ogóle żadnego grzyba chyba. Chociaż jeszcze trochę jesieni jest w lesie. Wiatr dmucha, ale grzybów nie widać. Niestety. W ogóle zapach taki w lesie jest bardzo świeży. Chociaż jest czarny ślimak. Ponoć jak są czarne ślimaki, to są grzyby. W tych lasach tutaj bukowych. Liści na drzewach w ogóle nie ma. To jest młodnik jakiś bukowy. Chyba jeszcze nie czas na grzyby.
Nie, nie będzie grzybów jeszcze dzisiaj. Na razie czas jest na wiosnę. Na grzyby jeszcze przyjdzie czas.